Katowice. Rewitalizacja Starego Magla na Nikiszowcu. Katowicki Nikiszowiec to miejsce jedyne w swoim rodzaju. Śląskie osiedle robotnicze z początku XX wieku, perła architektury, uwieczniona choćby w filmach Kazimierza Kutza. To zabytkowe stuletnie miasteczko górnicze jest unikatową w skali światowej i najbardziej niezwykłą dzielnicą Katowic. Obecnie Nikiszowiec, po latach zawirowań związanych ze zmianami po 1989 roku, powoli wkracza w nowy etap swojego istnienia. Odnowie ulegają elewacje, bruk, standard mieszkań, ale przede wszystkim odżywa inicjatywa i aktywność społeczności lokalnej. Te wszystkie zmiany uzupełnia wsparcie unijne na infrastrukturę. Niegdyś nieformalnym sercem dzielnicy był magiel na nikiszowieckim rynku. Dziś po gruntownym remoncie i adaptacji budynek znów staje się tętniącym życiem centrum osiedla i jego sztandarową wizytówką. Mieszkańcy ściągają tu na spotkania, koncerty, warsztaty. Z kolei turystów przyciąga udany mariaż historii z nowoczesnością. W zabytkowych murach znalazł bowiem swe miejsce dział etnologii miasta Muzeum Historii Katowic. Na powierzchni ponad 400 metrów kwadratowych wśród slajdów dawnego przeznaczenia obiektu można poznać bliżej codzienność i kulturę środowisk górniczych i hutniczych, a więc podziwiać obrazy malarzy ze słynnej grupy janowskiej, czy zerknąć do wnętrza nikiszowieckich kamienic. Prezentowane wystawy świetnie oddają historię i współczesność tego ceglanego mikroświata. Pozwalają poczuć jego klimat, a także zrozumieć go lepiej i głębiej. Realizacja inwestycji wartej 3 200 000 złotych była możliwa dzięki wsparciu ze środków Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego w wysokości ponad 2,5 miliona złotych. Regionalny Program Operacyjny Województwa Śląskiego. Realna odpowiedź na realne potrzeby.